Hej wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak nadać swoim ścianom, drewnianym meblom lub metalowym przedmiotom antyczny wygląd. Zaczynamy od ścian. Pierwszym krokiem jest przygotowanie powierzchni. Upewnijcie się, że ściana jest czysta i wolna od kurzu i brudu. Jeśli na ścianie znajdują się jakieś nierówności, warto je wygładzić z papierem ściernym. Następnie, aby uzyskać efekt postarzenia, użyjemy specjalnej farby do efektu postarzania. Istnieją różne rodzaje farb do efektu postarzania, ale ja polecam farby kredowe. Są one łatwe w użyciu i dają piękny, matowy efekt. Po nałożeniu pierwszej warstwy farby, odczekajcie, aż wyschnie. Następnie, za pomocą szorstkiej gabki lub szczotki, delikatnie zetrzyjcie farb w niektórych miejscach. W ten sposób S T W R Z Y C efekt przetarcia, który nada ścianie antyczny wygląd. Jeśli chcecie uzyskać bardziej intensywny efekt postarzania, możecie nałożyć druga warstwę farby kredowej w innym kolorze. Po wyschnięciu farby, ponownie przetrzyjcie jagabka lub szczotka, aby odsłonić pierwsza warstwę farby. Na koniec, aby zabezpieczyć farb i nadać jej matowy wygląd, użyjcie bezbarwnego wosku. Teraz przejdźmy do malowania drewnianych przedmiotów. Tutaj również zacznijcie od przygotowania powierzchni. Drewno należy dokładnie oczyścić i przeszlifować papierem ściernym. Do malowania drewna możecie użyć farby kredowej, farby akrylowej lub specjalnej farby do efektu postarzania. Jeśli używacie farby kredowej, pamiętajcie, że należy ją nałożyć w dwóch warstwach. Po wyschnięciu drugiej warstwy, przetrzyjcie farb gabka lub szczotka, aby odsłonić pierwsza warstwę i S T W R Z Y C efekt postarzania. Jeśli używacie farby akrylowej, możecie dodać do niej trochę wody, aby uzyskać bardziej rozrzedzona konsystencję. Następnie, za pomocą gabki lub szczotki, nałożcie farb na drewno, tworząc nierównomierne plamy. Po wyschnięciu farby, przetrzyjcie je papierem ściernym, aby odsłonić naturalne drewno i S T W R Z Y C efekt postarzania. Jeśli używacie specjalnej farby do efektu postarzania, postępujcie zgodnie z instrukcjami producenta. Na koniec, aby zabezpieczyć farb i nadać jej matowy wygląd, użyjcie bezbarwnego wosku. Hej wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak nadać antyczny wygląd ścianom, drewnu lub metalowi. To świetny sposób na dodanie charakteru i unikalności do każdego projektu. Zaczynamy od patyny. Patyna to naturalny proces, który nadaje przedmiotom starożytny wygląd. W przypadku drewna, patyna pojawia się w postaci ciemnych plam i pęknięć. W przypadku metalu, patyna może być zielona, brązowa lub niebieska. Możemy S T W R Z Y C efekt patyny na naszych przedmiotach za pomocą specjalnych farb i technik. Jedna z popularnych technik jest malowanie drzwi. Aby nadać drzwiom antyczny wygląd, możemy użyć farby w kolorze ciemnego brązu lub szarości.
Następnie, za pomocą gabki lub szczotki, możemy nałożyć na powierzchnię farby jasne plamy. To stworzy efekt naturalnego zużycia i starzenia. Kolejnym sposobem na stworzenie antycznego wyglądu jest malowanie wyrobów metalowych. W tym przypadku możemy użyć farby w kolorze miedzi, srebra lub złota. Następnie, za pomocą specjalnej pasty lub gabki, możemy stworzyć efekt patyny. Możemy również dodać do farby trochę piasku, aby stworzyć efekt naturalnego zużycia. Pamiętajcie, że kluczem do stworzenia antycznego wyglądu jest cierpliwość i eksperymentowanie. Nie bójcie się próbować różnych technik i kolorów, a z osiągnięcie pożądany efekt.